Eee, dobra, dzisiaj
Hejo, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w taką ucieczkę z moją koleżanką. Ym, uciekaj z K F C Obby, jakbyście chcieli sobie w nią zagrać, więc zaczynamy. Hejka!
przychodzimy.
Ym, więc przechodzimy, więc lecimy.
O kurde, jakieś stoliki.
<laughs>
Oj, chyba nie na to skoczyłam.
A, bo chyba na krzesła nie można, tak?
No nie wiem.
Dobra, lecimy dalej.
Ja temu nie ufam.
Aha!
Mówiłam, żeby temu nie ufać.
Dobra, więc lecimy po musztardzie i keczupie. A wolicie musztardę czy keczup, czy dwa?
Albo żadne.
No właśnie, bo każdy lubi co innego. Chodźmy. Uuu.
To jest jakieś przejście. O nie.
O, to środkowe.
Nie.
A, bo to są takie zabijające, a nie te przezroczyste.
Dobra.
Ym.
Okej, nie to.
To.
Tak myślałam.
I teraz będzie środkowe.
Nie. To też nie.
To czy... Aha. Okej, no to... Dobra, już to przeszłyśmy, więc lecimy dalej. U, szachownica. Jak ja nie lubię szachownicy.
No.
Aha.
A, to chyba właśnie trzeba było ich je omijać.
Tak, chyba właśnie tak.
O, wskoczyłam do kurczaka.
Ui. W ogóle wolicie Maka czy K F C? Kornelia.
A ty, Lila, co wolisz?
Znaczy Zuzia. Kornelia czy K... E, e, Mak czy K F C?
Chyba mak.
No ja też mi się tak wydaje. Ale dzisiaj gramy w sobie w K F C.
Zginęłam.
Ale z K F C...
Padłam.
Co jest dla ciebie najlepsze z K F C?
Z K F C? Nie wiem.
Kurczaczki oczywiście.
No w sumie... W sumie git.
A z Maka? W ogóle jadłaś ten nowy zestaw? Ym, Minecraft?
Yy, Minecrafta. Jeszcze nie.
No, a ja jadłam. I no tak, wolę Bambi, tak szczerze powiem. Bambi jest, Bambi był lepszy. Oj.
No niestety już Bambi nie ma.
No, był. Ja jadłam. A ty?
No.
No a dostałaś naklejki?
Nie.
No ja też nie. A moja koleżanka dostała.
Gwiazdki serowe? Szczerze spodziewam się, że gwiazdki serowe są takie same jak cheese coiny prawie, bo to jest to samo, tylko inny kształt.
No. Więc czekamy na Zuzkę i lecimy. Czy ty już przeszłaś?
No i no już przeszło.
O, dobra. Lecimy.
O, o. Widać, że się zębów nie myje.
Jesteśmy w jak... <gasps>
Aha, polecam na końcu zjeżdżalni skoczyć.
A, dobra. E, ogólnie to... A co naj, naj nie lubisz w ym, K F C? Nie lubisz.
Nie lubię. A może ja ci zadam pytanie.
No dobra.
Frytki z Maka czy frytki z K F C?
Z maka.
No rel.
W ogóle teraz w maku je, jest takie kurczaczki, nie? Chicken box, coś takiego. I te kurczaczki są, tak szczerze, mi nie smakują.
No.
W K F C lepsze.
Tak szczerze, to jak ty to przechodzisz? I co on taki długi język ma?
No, rel, dosłownie. O nie, chyba nie można tego dotknąć. <laughs>
Aha.
O, jesteś.
O, tak.
O nie, umarłam. Ym, no to może... Wolisz ham... A w ogóle w K F C są hamburgery?
Nie wiem.
Ej, ale co to...
Ona
Ej, a co to są w ogóle za kości porozkładane?
jego żołądka.
A, powypadały mu, tak?
Może.
Bardzo możliwe. Dobra. Więc lecimy.
Polecam przy ściance to robić. Oczywiście zginęłam, ale no. Albo po prostu co chwilę naciskać spację, ale też zginęłam, a to zawsze działało.
Kurde! Dobra.
I, i tu też polecam skoczyć.
Zjeżdż... Zjeżdżamy, nie powiem gdzie, tak szczerze.
Tak szczerze to chyba do czegoś, gdzie nikt by nie chciał być.
Tam, gdzie, y, tam, gdzie słońce nie dochodzi.
No.
Kurde. Przyszłam tam, y, przeszły tam dalej moje z-, zwłoki, ale ja nie przeszłam.
No nie? To jest jakieś...
Ogólnie my ostatnio grałyśmy z Zuzią w takie obby i ogólnie tam była, było takie coś bardzo podobne i nie mogłyśmy tego przejść, więc widzimy się, jak to kiedyś przejdziemy.
Grała.
Że jak wylecisz, to zobaczysz, gdzie wylądowaliśmy.
O dobra, już.
O nie!
Możesz wstawiać.
Przeteleportowało mnie gdzieś. O, jesteś!
Też.
Dobra. Um, um. Musimy znaleźć sposób, aby dostać się do tej dźwigni. Więc idziemy. Ym, czyli co? Tędy idziemy?
No, bo przez żabę się nie da. Wiem, bo próbowałam. Teraz jesteśmy chyba w jakichś nowoczesnych kanałach żołądkowych.
No. Nie, bo my już wylądowaliśmy, wiesz, my już wylądowaliśmy jakby, wiesz, w ki...
Ja tak, przed chwilą to wymyśliłam.
W ki... No. I, i...
Krokodyl chyba. A nie, to nie krokodyl, a wygląda jak krokodyl, ciekawe. Aha! Idę jeszcze raz do dźwigni. Trzeba szybko.
A tam nie ma drzwi?
Nie, trzeba właśnie szybko do dźwigni. Tam biegnąć, póki jest otwarte.
Szybko.
Jest, jestem.
Jest. Dobra.
Dobra. Ej, to jest łatwe, wieżyczka.
W ogóle sorry, że na tym odcinku z Wielkanocnym Królikiem to się tak schichrałam, ale po prostu był, <laughs> po prostu, a dobra, nieważne. Ale no, I'm sorry i, powie- i przepraszam jeszcze, że powiedziałam na początku, że jedno, że to jest jedno, wiecie, odcinek jednorazowy. Ale nie,
Będzie na kilka, bo trochę wyszło za krótko.
tak, bo nie mogliśmy dalej nagrywać i tak wyszło. Ym.
Tak.
I jak chcecie kolejny odcinek z Toki Boki, to piszemy w komentarzu. Ale za niedługo powinien być.
No, nie.
Już jestem po paru próbach. I jak spadnę na końcu, to po prostu... Dobra, więc lecimy. O, Zuza na początku padła, super.
No co, za późno skoczyłam, a raczej za wcześnie.
Nie! Jezu, te hamburgery to też <laughs> chyba za szybko nie przejdziemy. Ej, zobacz, czy...
Nie no, na pewno będzie lepiej niż z... Tam!
Dobra, już jestem po kilku próbach, więc wskakujemy do kosz, kosza na śmieci. Eee...
Ojej!
O Jezu, kręcone!
Ej, na tą Pepsi się nie da wskoczyć. O dobra, da się.
Oj.
Aha, na samym końcu zginęłam.
Aha, nie umiem tego przejść. Ej, to ch- chyba jest za ciężkie dla nas. No nie!
Na naszym...
Ja już przeszłam, ale teraz czekamy na Zuzkę.
A!
Dobra, mamy. Uwaga, czytamy. Musi, musimy dostać się do tych drzwi.
To nie będzie za łatwe.
Jak nie, jak tak?
Powolutku trzeba. A jeśli chcecie obby na ym, tych, na desko, na rowerze, to wciskamy łapeczki w górę i jak będzie tutaj dziesięć wyświetleń, to nagramy na y, rowerze.
No. Możemy, możemy, możemy jeszcze zrobić ucieknij z więzienia.
O, no. Więc
I ten labirynt jest ciężki. Myślałam, że jakiś...
no właśnie chciałam to powiedzieć. O, elo.
Elo. Nie, nie tam, nie tam.
Słuchajcie, my chyba raczej tego nigdy nie przejdziemy.
Nie no, przyjdziemy, ale trzeba się postarać w labiryncie. Jest, a jednak nie, a nie, jednak tak, a nie, jednak nie.
O.
A nie, jednak tak, a nie, jednak nie.
I mamy to... A nie. O Jezu, przepraszam.
Ja zrobię... Już to przeszłyśmy.
Przeszłyśmy chyba labirynt i obby. O, jest. Czekajcie.
Jest.
Checkpoint jest. Wkrótce jesteś na zewnątrz. Przejdziemy do tego.
W końcu jesteśmy na zewnątrz, przejdziemy do tego tunelu.
Okej.
Tam jest tunel, musimy do tunelu iść, ale świećmy.
Run, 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 run. Ciu. A myślałam, że nas przed tele... <gasps> Jest!
O.
Przeszłyśmy obby.
Oficjalnie. Ej, bo ja przyszłam do kolejnego obby.
No to przechodź kolejne obby. Wow, chodź do mnie. Patrz, jak fajnie jest.
No nie mogę, bo ja weszłam do jakiegoś Teddy's Playroom.
Oj, Zuzka.
Też chcesz wejść?
Nie, dzięki. Więc dziękuję wam za ten odcinek i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!